Więc to tu będziemy tą stronę mieć załatwioną.
E, przepraszamy, a my też możemy?
A prawą, słuchajcie, jak dotkniemy, e, najczęściej, nie, najczęściej prawą dłonią trzymamy długopisy, prawda?
To nieszczęście.
Co, jesteś leworęczny? Nie, no to słuchajcie, dla praworęcznych to lewa ręka u ciebie załatwia wszystko, a dla praworęcznych, słuchajcie, najpierw szczęście w nauce, bo to prawą dłonią trzymamy długopisy, a potem zobaczycie, jak będziecie dorośli, to bardzo często prawą dłonią będziecie chwytać za portfele i będziecie wydawać kasę.
Ja jestem.
Więc szczęście takie, wiecie, finansowe, tak trochę tak biznes, finanse to prawa.
No, chipsy też.
Nam się tylko to, to wydaje, ona na pewno jest krzywa. I teraz, czy chcecie usłyszeć od razu prawdę, czy zaczniemy od romantycznej legendy?
Prawdę, prawdę, prawdę.
Prawdę.
A potem legenda.
Prawdę. Postawił najmłodszy z krzyżaków, miał na imię Hugon i stawiał ją przez całe swoje życie za karę, ponieważ wbrew przyjętym zakazom zaczął spotykać się z piękną Barbarą. Zakochał się w...
Krystian, nie zbierać.
Ty jesteś w dobrej, uprzywilejowanej roli teraz.
Nie pchajcie mnie, bo się dostanie Ale pies muszą być do końca.
No kto tam ma coś na sumieniu? Pokażcie.
Ja!
Rączki.
Ma też trzy nazwy. Słuchajcie, na tą bramę mówimy, że jest to brama klasztorna, brama Świętego Ducha. Uważajcie, przypuśćcie pana. Brama Świętego Ducha albo brama Panieńska, ponieważ kiedy wychodziło się przez tą bramę, dochodziło się do kościoła Świętego Ducha, klasztoru i szpitala, który prowadziły benedyktynki, czyli panny zakonne.
Tutaj stanąć. Mogli do nas przyjść, by było fajnie. Ten teraz zrobić mi zdjęcie? Klejemy, klejemy, klejemy. Co myślisz? I odwróć się.
Wiem, że, wiem, że zawsze największą atrakcją jest to działko. Słuchajcie, to jest radzieckie działko przeciwlotnicze, ale już z okresu po drugiej wojnie światowej. A tam dalej, słuchajcie, to ten okrągły przedmiot, który jest po waszej prawej stronie, to jest mina morska kontaktowa z okresu drugiej wojny.
Przecież on ma zamknięty obiekt. Ja zrobię. Nie, ona.
A dlatego tutaj są te elementy militarystyczne, ponieważ w okresie dwudziestolecia międzywojennego tu w Toruniu została założona pierwsza oficerska szkoła marynarki wojennej.
Ona. Mi nie ufa. Dobra, dobra. Chcę rozwalić most. Podnieś to. Przesuwaj.
Następnie wchodził do katedry, do tego kościoła, który jest na wprost nas, no i dalej w kierunku ratusza cały orszak się udawał. Słuchajcie, my wejdziemy na wieżę tego kościoła właśnie. Będziemy sobie też zwiedzać tam w środku kościół, więc o nim samym powiem, jak będziemy w środku, a z tego miejsca będziemy tak, tam gdzie są te dwie takie, dwa okienka, widzicie, na samym, na samej górze, górze, to tam będziemy.
Będziemy na dachu?
Ale słuchajcie.
Jak wam się Toruń podoba? Jak wam się podoba Toruń?
Zarąbi się.
Tak? A co najbardziej? Do tej pory żaby?
Żaby. Żaby.
Życzenia pomyślałeś?
Tak. Ja myślałem, że ten kot tak ty mogę. Ubikacja! Pieszek! Czyli policjant.
A żabu nie?
Żabka! Ke- mam już jedną Keneta.
Żabka.
Nie?
U mnie to Kenneth. Planety te, takie co się Kupowanie
A w domu Kopernika co?
No właśnie te planety.
pamiątek. Czarne.
Planety?
Tak. Mi się najbardziej podobały pamiątki, bo to drogie, a...
Pamiętam.
A czarne psy.
A mi się podoba.
Czarne psy?
Tak, czyli policja.
To nie ma schody w
Pierwszy z nich to jest sąd, a ten tak zwany nasz toruński okrąglak to areszt śledczy.
Ale to są gołębie.
I w drugiej połowie dziewiętnastego wieku postawiono tu areszt i do dzisiejszego dnia pełni on funkcję aresztu, także to nie jest zabytek, który można zwiedzać swobodnie.
Ale nie przeżyłem.
Można zwiedzać, ale życzę wam dobrowolnego zwiedzania, a nie za przymusem.
Ej, znowu, ej, znowu. Planety, planety. Ej, Eryk.
No.
Cześć, a szybko?
Ruszamy w bój.
Jest kilku takich kwadratów, widzicie? I w gotyckim witrażu, w jednym takim kwadracie, czyli w jednej takiej kwaterze, jest jedna scena. I w takim średniowiecznym witrażu może być mnóstwo scen przedstawionych na jednym oknie. A w tych witrażach bardziej nam już współczesnych jest odwrotnie. Jest jedna duża scena podzielona na kilka mniejszych części, tak jak puzzle są, prawda? I tutaj możemy zobaczyć, iż jeden przedstawiony jeden święty, który na całym oknie tam się znajduje, jest jakaś pozostała dekoracja. A w gotyckim właśnie witrażu byłoby, byłoby odwrotnie, że w jednej, w jednym tym okienku byłaby pokazana jakaś jedna odrębna scena. Cały czy... No, cały, cały kościół ci się podoba. Słuchaj, bo to jest jedna z większych świątyń tutaj w ogóle w Toruniu, jeden z takich ważniejszych kościołów.
No, gdzie?
Yeah!
Chicago! Telewizji. Będę sławny. Siema! Będę sławny w necie.
Będę sławny w necie.
Klient! Klient do pożyczenia. Stawiam go w pokera. Kilo ziemniaków! A ja poproszę dwa kilo pomidorów. Ty, ale... Działa! Zostawcie mi!
Stop!
Brawo! Zrobiłem stop! Ile osób? Stop! Więcej! Więcej za mniej!
Stop!
Więcej za mnie!
Ma na imię Filuś i należał do profesora Filutka.
Chyba nie widzę nic!
I zobaczcie, tam na tablicy pokazany jest profesor Filutek. A profesor Filutek i pies to byli bohaterowie, byśmy powiedzieli, komiksu, takiego em, składającego się z trzech obrazków, zawsze hi- taka by, były historie, które opisywały przygody psa Filusia i profesora Filutka.
No właśnie też Ej, dobra, jak ktoś z nas zdjęcie, niech idzie stąd.
I wymyślił profesora, wymyślił profesora taki artysta, który nazywa się Zbigniew Lengren.
Głowa i ogon.
Głowa, ogon, coś jeszcze?
I usy.
Uszy?
Dawaj, mamo. Ej, to jutra nie skończą, bo oni zaraz schodzą.
Poczekamy chwilkę jeszcze.
Nie no, ten klaun jest klasyczny. On ma miecz.
Ej, ale fajnie, ona mogła sobie usiąść. My też możemy? Ja też chcę!
Stoi dokładnie w tym samym, w którym e, miejscu w osiemnastym i w siedemnastym stał osiołek drewniany. I wówczas ten drewniany osioł metalowy miał tylko grzbiet, który był bardzo ostry, ponieważ osioł był pręgierzem, czyli miejscem, gdzie odbywano karę. Z tym, że kara była tylko dla mężczyzn, tylko dla panów i tylko dla żołnierzy miejskich, bo w tym budynku, słuchajcie, mieli oni swoją główną siedzibę. Tutaj znajdował się, byśmy dzisiaj mogli powiedzieć, posterunek policji. I kiedy ten strażnik miejski miał być ukarany, sadzano go na ten ostry grzbiet, do nóg jeszcze przywiązywano mu ołowiane ciężarki.
I musiał sobie jeździć.
No i w zależności od tego, co złego zrobił, musiał też określony czas na ośle spędzić. Więc słuchajcie, e, osioł to była kara, nic przyjemnego, grzbiet był bardziej ostry niż dzisiaj.
Musiał sobie jeździć.
E, nie będziemy siadać, no bo nie chcemy, żeby nikomu stała się e, krzywda.
Ała. Ja chcę!
Dlatego słuchajcie, będziemy powoli szli w kierunku wieży.
Wrócimy tu balasta. Nie, już. Biedne dziecko. Proszę chwilę ziemniaków.
Z jednej strony są aniołowie, którzy przyjmują świętych do nieba, a z drugiej strony do piekieł. W środku właśnie pokazana scena pokrzyżowania, a na dole
Komornik, proszę otworzyć. Komornik, proszę otworzyć.
Widzę Poznań.
To ja zapiszę.
Widok północny.
Tak. Cześć turyści!
O patrz, mróweczki!
Cześć turyści!
Siema mrówki! Przepraszam, ja chcę zobaczyć. Tam były mrówki.
Ej, no kto mnie turchnął?
I turyści wyglądają jak małe bąbelki.
Przepraszam, bo ja chcę wejść, bo jeszcze tutaj nie byłem. Ja też nie byłam. I zdjęcie mi nie wyszło.
Zgon nieunikniony.
O, McDonald's. Skąd nieunikniony?
To, to, to fajnie wygląda. A dlaczego daleko?
Hej, turyści!
Zasłaniają, ale z tej strony.
A za tym białym domem. Tam co jest?
A potem gdzie będziemy mieli zbióreczkę, potem
Potem to znaczy...
Co masz dwie całe?
A do tego
Co jeszcze? Co z tego? No zmieni ci.
Sześć!
Siedem.
Ten nie jest wykorzystany. Mam niewykorzystane. Nie ma. Mam niewykorzystaną. Czwarta wersja, jedna czwarta. Czasem przebiłem.
Ej, to akurat tyle, ale nie, dobra.
Sprzedam ci za dziesięć złotych. To nie jest wcale takie fajne. Flaki są
C!
Dobra. Nie ma znaczenia, jak będzie, jaką będzie miał. Tak?
C jak?
Sali. Teraz wróćcie do swoich grup za chwilę, tak? I powiecie, co będziecie robić. Dostajecie zestaw zadań. Słuchajcie. Musicie na podstawie tych zdjęć rozpoznać te miejsca, które są tutaj na zdjęciach.
No to już.
Tylko i wyłącznie te miejsca tyczą się samego Starego Rynku. Macie tutaj na samym końcu mapę, która was kieruje.
Aha. Okej.
Już wam pokazuję. Każda teczka jest identyczna oczywiście. Nie, wy, nie wychodzicie poza obręb Starówki, czyli poza obręb Starego Rynku tutaj, tak? Cały czas chodzicie i szukacie zgodnie z tym, e, co tutaj jest mm, na zdjęciu, szukacie tych miejsc. Zaczynacie od tego, że wymyślacie nazwę swojej grupy.
Dalej, no dalej myślę. No to Kuba wraca do programu.
Po adresie?
Nie.
Tylko
Mamy zdjęcia.
Nie no.
Musimy odszukać to wszystko. Nie? I tutaj musimy podpisywać, co to jest.
Ej, a może co jeszcze?
I znajdziemy adres. No nie wiem, no szybko!
Rodzina Q, Z K.
Dalej. Dobra.
Jedynka.
Pierwsze. Czekaj, ja to mam. W tym, w aparacie.
Jeszcze nie idziemy. Nigdzie nie startujecie jeszcze, dobrze? Masz już wszystko? Dawaj swoją grupę. Jesteś? Jesteś z tej grupy?
Nie. Chodźcie. Nie można! Można iść. Można.
Jeszcze nie!
No mówię, że nie.
Zapytaj, zapytaj kogokolwiek siwego znasz?
Pyta się kogoś.
A kurwa, grałem z nim w piłkę.
A to ma być jakby obrzęd. Na przykład No nie wiem, nie? A nie, chyba tak. Ratusz? To nie są te wieże. Ja weszło na mapę. Tej mapy! Tej mapy! No, jakie to jest muzeum? Ej, a gdzie jest ten ten?
Więcej, mają więcej, jeżeli chodzi o pierwszą część.
No właśnie. Oddać pan długopis?
Tak, poproszę ciebie. Czekamy na resztę.
Lepiej usiądźmy sobie. Chodź,
Minęło? Dobra. Oddajecie kartę. Długopis zostawcie sobie. Szukajcie kolejnego zadania, dobra?
Mhm.
Proszę.
Przeczytaj.
To oddajesz, dobrze?
Przekaż agentowi hasło.
X D, jesteście grupą? Co? Dobra, działajcie.
Pytaje pani w przy osiołku. Szukamy pani
Ej, przy osiołku!
Weźcie długopis, panowie macie?
Długopis macie?
Mam nadzieję, że mają.
Dobra, wy jesteście jaka grupa?
Y, B.
Dobra. B?
B.
Znacie kogoś takiego? Wy jesteście grupa?
No i F jest
F, tak?
F, tak, F.
Dobra.
On nie przyniesie wszystkiego. Nie mogli zrobić, okej?
I co, teraz jeszcze jedno zadanie?
Koniec?
Kończycie, czekacie tutaj. Jeżeli będziecie widzieli kogoś e, z grupy, to bym prosił, żebyście mówili, e, żeby już przychodzili, dobrze?
A to trzeba oddawać, czy nie?
Walasek jeszcze w ankiecie jest. Walasek jeszcze ankiety nie oddał.
No. Oddali już, poszli.
Nie, no przecież jak my żeśmy tu szukali tego wszystkiego, to ich nie było.
Ale byli wcześniej.
Nie, nogi bolą, nie ma.
Patrz, magia!
Muszę wypić wodę. Chce pan zobaczyć, jaką sobie pamiątkę kupiłem z Torunia?
Chętnie.
A, a ja się
Taka mała żaba na tą.
Jakie Jakie śliczne.
pięć złotych. Nie. Nie, ja to, takie też są fajne, można sobie pogłaskać. I to grosik jest na szczęście.
No to było wiadomo, nie? No zaczął się śmiać.
No za pięć złotych takie coś, nawet nie za drogie.
Ej, ale taki żużlowiec i pytaliśmy o nazwisko. Tak, a
To jest też bardzo fajne na wprost ratusza, w tej, w tej kamienicie, kamienicy pod gwiazdą jest Muzeum Sztuki Dalekiego Wschodu.
No
Piękne to rzeczy.
Pytaliście?
No. To wszystkiego się nie ogarnie.
Ej, a nam nic nie chciał.
No wiem, bo nam mówił.
Ej, a był taki gościu tego, co takie dyplomy rozdawał, to on powiedział, że on nam wszystko powie za, jak kupimy dyplom.
Ale to
A ja po prostu olałam go i że
No właśnie, że, że nam wszystko powie za kupimy dyplom.
Nie wierzę mu. Nie wierzę mu.
A jaki?
Taki zwykły papier.
Taki jakiś przebrany.
A Walas podszedł do policjantów i się spytał, gdzie co jest.
I bardzo dobry pomysł.
Ale to jest
Brawo.
Znaleźliście wszystko.
Nieprawda, nie było powiedziane, że nie wolno do policjantów podchodzić.
Tylko przechodniów.
Wszystko, co nie jest zabronione, jest legalne.
Ale w pierwszym pytaniu.
No dobra, ale co, przy, co szliśmy, to ja nie jestem z Torunia, ja nie jestem z Torunia.
No właśnie.
No wszyscy.
Jeden
Ja nie jestem z Torunia, ja nie wiem, gdzie to jest.
Ale potem, ale E...
Przecież chyba trzy albo cztery osoby.
Jak się znalazł? Kopernik, Kopernik, no to chyba każdy wie, że Kopernik.
No ale trzy osoby
Ej, to u nas były takie odpały, że każdy mówił eee, zaraz ci powiem, tylko się zastanowię.
Jeden gościu
No, kwiaciarni też.
Ale to było cztery, Walas podszedł do, e, do policjanta i się spytał, no przechodni, czy by pan mi mógł powiedzieć, gdzie to jest?
Ale miał się pytać przechodniów, a nie
A pan się pyta, a co, jakaś informacja? No i potem mu powiedział, nie?
A my zawsze, przepraszam, gramy w grę miejską.
No,
Ja mu
A ja bardzo miło pytałem.
Ale nie gram w tej grze.
Ja najpierw pytałem, czy mieszka pan w Toruniu. Bo by...
No tego co tam ma te paczki.
Dzień dobry, pan pożycza pięć złotych, dziękuję.
Jak?
Wy jesteście sekcja?
Sekcja? Willa.
Dobra. Jak tam? Wszystko już macie?
Tak. Jeszcze drugie pomieszczenie zadania. Są trzy zadania.
Dobra, ale już kończymy już, tak? Bo to już. Pewnik. Kazimierz Jagiellończyk. Był Torunianinem? Król Kazimierz Jagiellończyk?
Chyba tak był.
Torunianinem był? Król Kazimierz Jagiellończyk był Toruninem, no dobra. I kto? Horzyca. William. A rzeczywiście, dobra, dwa punkty. I wy jesteście grupa?
D.
Ja muszę was włożyć pod grupę D. Dobra, przytrzymaj mi proszę tą, tą podkładkę z dołu.
Ja jestem
Zostaw, dobrze? Wy jesteście grupa D, tak?
Nie mogliśmy znaleźć
Czyli krety?
Ale nam było dobrze poszło nawet, bo tam byli sami mądrzy, tak? A my jesteśmy te, tacy C. A tak tam byli sami mądrzy i nam się udało przejść, to naprawdę. Ej, ale sami mądrzy.
Ej, ale...
Ej, ty, ty, z naszej A. Drugie to trzeba było zanieść.
Z tej trzeciego zadania, nie?
Żebyście się dobrze bawili teraz, żebyście utrwalili sobie te wiadomości, które...
A kto wygrał, to też chciałem zobaczyć.
Żebyście utrwalili sobie te wiadomości, młody człowieku, które przez cztery godziny żeście wchłaniali. Coś zapamiętaliście?
Tak.
Bardzo się cieszę. Słuchajcie. Zaczynamy od rozdania Oscarów.
Oscary.
Jury w, jury w składzie animator, czyli ja. Słuchajcie, no bardzo mi miło, pierwszy raz w ogóle dosyć trudne rozstrzygnięcie, dlatego że są ex aequo dwa drugie miejsca tak naprawdę, grupa. Zaraz wam powiem, która się nazywacie. Grupa Kretów, tak? I jeszcze grupa, która się nazywała takie, takie, takie wymowne, mieliście dziewczyn.
Dziewczyny.
Tak, słuchajcie.
Dobrze.
To są wymowne drugie miejsca. No pierwsze miejsce bezapelacyjnie.
Z K P.
O, Z K P to w ogóle skrót.
Co to jest?
Zajebisty klub sportowy.
Jeszcze
Ja tego nie wymyśliłem!
Ale jeśli jest P, to nie może być sportowy.
O to nie będzie piłkarski, piłkarski.
To jeszcze raz, jak on się nazywa?
jedenaście punktów, słuchajcie.
To jak on się nazywa?
Piłkarski.
Jaki? Jak on się nazywa?
Zaje fajny. Zaje fajny.
Już tego nie
Przepraszam.
Zaje fajny. Jaki klub?
Piłkarski.
Słuchajcie, poproszę was jeszcze teraz o jedną rzecz, żeby właśnie ten kolega z klubu piłkarskiego zebrał dla mnie wszystkie identyfikatory. Poproszę cię o to.
U, nie będziemy.
Brawo dla pierwszego miejsca.
A ja myślę,
Bierz proszę dla mnie wszystkie identyfikatory, dobrze?
Dobra.
Krecików drugie miejsce.
Wiem, czy to nie tego,
Pierwszych zwycięzców. Podziel się tylko... Poczekaj jeszcze. Podziel się ze wszystkimi. Piłkarzu. Dobra, drugie miejsce. Proszę bardzo. Dla was.
Brawo!
Drugie miejsce jeszcze raz znowuż. Dla was. Słuchajcie, i pozostałe miejsca. Zapraszam przedstawicieli grup do siebie obojętnie. Proszę uprzejmie. Do wyboru.
Do wyboru, do koloru.
Podzielcie się tylko w grupie. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo.